Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na Agrobiznes. Za chwilę w Agrobiznesie ranking najdłuższych kolejek do punktów skupu zbóż. Powiemy też o eksporterach, którzy aby coś sprzedać, muszą najpierw słono zapłacić. A także na czym tracą i co zyskują producenci jaj. Zaczynamy od spraw najważniejszych. Limity skupu planowane na listopad i grudzień powinny zostać uruchomione już teraz, co pozwoli dodatkowo skupić trzysta tysięcy ton ziarna. To pomysł ministra rolnictwa, który przedstawi na dzisiejszym posiedzeniu rządu. Rolnicze związki zawodowe mają inne propozycje, domagają się ukarania osób odpowiedzialnych za przeprowadzenie skupu.
Wczorajsze rozmowy rolniczych związków zawodowych z rządem od początku były tak trudne, jak trudna jest sytuacja rolników przed elewatorami. Z danych Ministerstwa Rolnictwa wynika, że do wczoraj skup prowadziło zaledwie sto dziewięćdziesiąt firm z ponad sześciuset, które podpisały umowy z Agencją Rynku Rolnego. Ministerstwo twierdzi, że w ciągu najbliższego półtora tygodnia skup rozpocznie kolejnych sto dziewięćdziesiąt firm.
Rząd nie reformuje programów i nie reformuje personalnie swoich ośrodków pomocniczych. Takim ośrodkiem jest Agencja Rynku Rolnego, która ten błąd powtarza od lat.
Zdaniem związkowców trudno dziwić się rolnikom, że chcą sprzedać zboże jak najszybciej.
Napór na zbycie zboża jest uzasadniony, bo to jest bieżący, gorący pieniądz na regulowanie ogromnych zaległości, jakie posiadają rolnicy.
Po spotkaniu ze związkowcami wicepremier i minister rolnictwa zapowiedział, że już na dzisiejszym posiedzeniu rządu przedstawi dalsze propozycje rozładowania kolejek przed punktami skupu. Jedną z nich będzie przesunięcie na sierpień limitów skupowych planowanych początkowo na listopad i grudzień. Minister rolnictwa zapowiedział także, że zaproponuje rządowi dodatkowy skup interwencyjny wybiegający poza tegoroczny plan Agencji Rynku Rolnego.
A teraz przegląd sytuacji przed głównymi elewatorami w Polsce. Rolnicy nadal muszą stać w kolejkach po kilka dni. Większość firm, które podpisały umowy z Agencją Rynku Rolnego, do skupu jeszcze nie przystąpiło.
W Zachodniopomorskiem i Pomorskiem z pięćdziesięciu ośmiu firm deklarujących skup zboże przyjmuje tylko dziesięć. Dlatego w Pyrzycach rolnicy czekają do trzech dni. Kilkanaście godzin trzeba stać w Stoisławiu. Najgorzej jest w Malborku. Kolejka ciągnie się przez całe miasto. W Pomorskiem skoszono tylko dwadzieścia procent zasiewów. Na Warmii i Mazurach, w Kętrzynie i Bartoszycach rolnicy stoją po kilkadziesiąt godzin. Na Podlasiu nikt już nie skupuje żyta, a rolnicy chcą sprzedać jeszcze co najmniej dziesięć tysięcy ton tego ziarna. Województwo podkarpackie, miejscowość Targowiska. Rolnicy czekają cztery dni na sprzedaż. W Lubelskiem trzy dni. W Świętokrzyskiem idzie dość sprawnie. W tych województwach tylko dziewiętnaście firm skupuje zboże.
Na Śląsku rolnicy oczekują kilkanaście godzin, w Krakowie Prudniku dwie doby. Z pięćdziesięciu czterech firm, które podpisały umowy z A R R, skup prowadzi dwadzieścia siedem. W Wielkopolsce i Kujawsko-Pomorskim rolnicy stoją dwie doby. Z dwustu dwudziestu czterech podmiotów deklarujących skup zboże kupuje pięćdziesiąt jeden. To najwięcej w Polsce. Na Mazowszu rolnicy stoją w kolejkach po kilkadziesiąt godzin. W Łódzkiem największy elewator w Rogowie skupi tylko sześć tysięcy ton zbóż. Właściciel może wynająć magazyny chętnym przedsiębiorcom. Na Dolnym Śląsku i w Lubuskiem sytuacja jest zła, tylko dwadzieścia jeden firm prowadzi skup. Rolnicy muszą stać po trzy cztery dni, żeby sprzedać zboże.
Każdy przedsiębiorca, który eksportuje swoje produkty za granicę, może otrzymać z powrotem pięćdziesiąt procent poniesionych przez siebie wydatków związanych z załatwieniem certyfikatu lub rejestracją znaku towarowego za granicą. Tegoroczny limit dofinansowania jednego przedsiębiorcy minister gospodarki ustalił na pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Refundacja obejmie też wydatki poniesione na otrzymanie świadectwa weterynaryjnego lub higienicznego wymaganego przy eksporcie danego towaru na rynek zagraniczny.
We wniosku eksporter określa rodzaj certyfikatu, rodzaj wyrobu i oczywiście kraj, do którego zamierza ten wyrób sprzedawać. Następnie podpisuje z nami umowę o udzielenie dotacji celowej i po otrzymaniu certyfikatu przekazuje nam kopię faktur za uzyskanie tego certyfikatu, no i oczywiście kopię samego certyfikatu i to jest podstawą do wypłaty pieniędzy.
Przedsiębiorcy mogą już teraz składać udokumentowane wnioski.
Jest to bardzo dobry program, ale nie program, który wesprze eksport rolno-spożywczy, dlatego że w przypadku eksportu rolno-spożywczego mamy do czynienia z surowcowym przetwórstwem, z przetwórstwem w dużej masie. Eksport takich produktów albo nieprzetworzonych, albo przetworzonych, to są standardowe produkty i tamten certyfikat za pięćdziesiąt tysięcy niewiele jest w stanie uaktywnić.
Zdaniem ekspertów z branży rolno-spożywczej zwrot pieniędzy jest atrakcyjny jedynie dla małych i średnich firm.
Tymczasem liczba przedsiębiorstw eksportujących swoje towary do Rosji w zeszłym roku zmniejszyła się o jedną siódmą. Zdaniem specjalistów jedną z głównych przyczyn tego spadku są specjalne certyfikaty na polskie produkty, za które, aby otrzymać je, eksporter musi słono zapłacić.
Każdy produkt spożywczy, który ma być sprzedawany na rynku rosyjskim, musi mieć kilka certyfikatów, między innymi jakości GOST R i higieniczne GOST Sanepidnadzor. W Polsce mamy dwa laboratoria, które uzyskały akredytację na wydawanie obu zaświadczeń, w Gdyni i w Poznaniu. Ale to dopiero pierwszy etap skomplikowanej procedury.
W dalszym ciągu nie mamy jeszcze po stronie polskiej możliwości wydawania tego finalnego dokumentu, który każdy eksporter wkłada do korespondencji, która się wiąże z dokumentacją eksportową i przejeżdża swobodnie przez granicę.
Na razie do wydawania takiego ostatecznego dokumentu dla polskich produktów upoważnione są przez Rosjan tylko trzy prywatne firmy, mimo że chętnych jest więcej. Dlaczego tylko trzy, w dodatku reprezentujące zachodnie konsorcja?
Koszt uzyskania certyfikatu przez polskiego eksportera wynosił od osiemset do tysiąca dolarów za jeden certyfikat.
W przypadku, kiedy to my będziemy chcieli to robić, to koszt takiej jednostkowej analizy nie powinien być większy niż czterysta złotych. Uzyskiwanie certyfikatów byłoby tylko po kosztach wynikających z kosztów analiz.
Rachunek jest prosty. Z jednej strony każdy polski eksporter mógłby zaoszczędzić na jednym tylko produkcie ponad osiemset dolarów. Z drugiej strony budżet nie musiałby refundować połowy kosztów uzyskania certyfikatów. W ten sposób byłby wilk syty i owca cała.
Już od marca producenci jaj nie mogą wyjść na swoje. Ceny zbytu są niższe od kosztów produkcji. Tylko na sprzedaży największych jaj można zarobić, ale tych jest najmniej, około siedem procent. Do reszty trzeba dołożyć. Problem w tym, że właściciele kurników nie mają już z czego dokładać, a banki nie chcą udzielać im kredytów. Nadprodukcja jest wciąż ogromna, a nasz rynek rozregulowuje import piskląt i jaj wylęgowych z południa. Są tańsze, dlatego znajdują nabywców, a nasze wylęgarnie nie mają co robić ze swoim towarem. Jaja sprzedają za bezcen lub wyżynają stada. Drobiarze mają swoją propozycję dla Agencji Restrukturyzacji oraz ministra rolnictwa. Chcą, aby firmy, które kupują importowane pisklęta lub jaja wylęgowe, a korzystają z preferencyjnych kredytów, zwróciły to, co państwo dopłaciło do ich pożyczek. Zdaniem hodowców dopłatami powinno się wspierać tylko rodzimych producentów.
Średnia cena zbytu jaj to zaledwie dziesięć groszy za sztukę. Nawet przy spadających cenach pasz i sprowadzaniu coraz tańszych opakowań ze wschodu i tak nie uda się zrównoważyć kosztów. Więcej szczęścia mają teraz producenci drobiu. Brojlery już trzeci tydzień kosztują w skupach około dwóch złotych osiemdziesięciu groszy.
Za chwilę rozpocznie się pierwszy przetarg na półtusze wieprzowe z przeznaczeniem na krajowy rynek. Tymczasem eksperci oceniają, że działania Agencji Rynku Rolnego są spóźnione. Podaż żywca znacznie wzrosła, a popyt odwrotnie. Zakłady mięsne ograniczają produkcję, a co za tym idzie, zmniejszają zakupy surowca. Taka sytuacja wymusiła spadek cen półtusz do poziomu pięciu złotych dziesięciu groszy za kilogram. Czego się można spodziewać po dzisiejszym przetargu?
Większość większych firm zajmujących się przetwórstwem mięsa nie będzie się raczej decydować na zakupy z Agencji Rynku Rolnego, gdyż cena nie jest konkurencyjna. Szacuje się, iż względnym zainteresowaniem mogą się najwyżej cieszyć półtusze w klasie E, gdyż jak zwykle surowca wyższej jakości jest w kraju najmniej. Raczej nastąpi teraz oczekiwanie na obniżenie cen sprzedaży przez agencję, gdyż zdaniem większości uczestników rynku dopiero obniżka na poziomie przynajmniej dwudziestu groszy na kilogramie spowoduje większe zainteresowanie.
Przenosimy się na rynek amerykański. W Stanach Zjednoczonych upalna i sucha pogoda sprawiła, że zaczął się gorący okres na rynku zbóż. Coraz gorętsza jest atmosfera na chicagowskiej giełdzie zbożowo-paszowej.
Dobra sytuacja na amerykańskim rynku soi spowodowała także wzrost cen kukurydzy, oceniają eksperci. Zdaniem maklerów nie można jeszcze mówić o szale zakupowym, ale atmosfera na giełdzie jest bardzo gorąca. Wczoraj w Chicago w górę poszły ceny pszenicy i kukurydzy. W kontraktach terminowych na wrzesień za tonę pszenicy trzeba zapłacić ponad pięćset złotych.
Brytyjscy rolnicy skarżą się, że mimo trudnej sytuacji, jaka panuje w rolnictwie, muszą płacić podatki znacznie wcześniej niż przedsiębiorcy z innych branż. Według wyliczeń ekspertów rolnictwo w Wielkiej Brytanii przeżywa największy kryzys od ponad siedemdziesięciu lat. Farmerzy mają coraz większe problemy z otrzymaniem kredytów. Rośnie także ilość zadłużonych gospodarstw.
Złotówka umocniła się dziś wobec wspólnej waluty europejskiej. Narodowy Bank Polski ustalił kurs referencyjny euro na ponad cztery złote i pięć groszy. Natomiast drożeje dolar, co oznacza, że nasz rynek finansowy podąża za światowymi trendami. Po raz pierwszy od miesiąca za dolara trzeba zapłacić dziewięćdziesiąt siedem centów europejskich. Prawdopodobnie złotówka zyska jeszcze bardziej wobec euro, a to dzięki spadkowi inflacji cen żywności w Polsce w drugiej połowie lipca. Tak prognozują analitycy, a dane o cenach poda G U S dziś o godzinie szesnastej. A na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie dzień zaczął się od spadków cen akcji. Do południa WIG dwadzieścia zdołał zbliżyć się do wczorajszego zamknięcia. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.